Cześć! To nie będzie do końca obiektywna recenzja, bo ja uwielbiam Tokyo Babylon. Jest to manga, do której mam spory sentyment, no i którą bardzo lubię. Manga opowiada o 16-letnim Subaru Sumeragi, który jest 13. głową klanu Sumeragi. Subaru walczy z duchami, które panoszą się po Tokio i zagrażają miastu i jego mieszkańcom. Oprócz Subaru poznamy też jego siostrę bliźniaczkę Hokuto oraz weterynarza Seishiro Sakurazuka Mori, który wydaje się lubić Subaru, a nawet więcej, w końcu wyznaje mu miłość. Ale czy tak jest naprawdę? Nie, to wszystko wygląda tylko na dziwne żarty, chociaż Hokuto wciąż chce organizować im randki i chyba bierze to zbyt poważnie. Subaru jest magzorcystą, ale jak szybko zauważymy, Seishiro też ma podobne moce, które jednak ukrywa przed Subaru i Hokuto. Niby wiedzą oni, że on jakieś moce ma, ale ich nie widzieli. Subaru ma też babcię, która ostrzega go przed klanem Sakurazuka. No ale kto by się tam przejmował? Przecież ludzi o takim nazwisku jest wielu, a Seichan jest miły, zawsze mówi dzień dobry i się uśmiecha. Jeśli lubicie Clampa i Xa, to najpewniej nie muszę was namawiać. Wspominam o Xie, bo postacie z Tokyo Babylon spotkacie też w mandze X, w której poznacie ich dalsze losy. Ja przede wszystkim uwielbiam w tej mandze nastrój końca wieku. Pamiętam te zapowiadane końce świata, przeżyłam chyba z 40, ale najwięcej zapowiadanych końców świata było jednak w 97, a potem w 99. Część problemów poruszanych w mandze jest już nieaktualna, jak chociażby zagrożenie ze strony freonu i związanej z nim dziury ozonowej. Wiemy też, że ludzkość jakoś przetrwała zmianę milenium i końca świata nie było. Znowu. Ale część problemów nadal jest aktualna, jak wojny czy zanieczyszczenie środowiska. Uwielbiam też kreskę Clampa w tej mandze. Jasne, zdarzają się też brzydkie kadry, ale większość jest świetna, a niektóre są po prostu przepiękne. Mam też angielskie wydanie Tokyo Babylon z dodatkowymi kolorowymi stronami, do tego artbook, no tak, pochwalę się. Ale oczywiście polskie wydanie też kupiłam. Nasze wydanie ma 3 tomy, manga jest zakończona. Ja mam wersję w twardej oprawie i w obwolucie. Osobiście bardziej podoba mi się to stare angielskie siedmiotomowe wydanie, czy teraz wydane w Japonii w serii Premium Clamp Collection. Jednak doceniam, że po ponad 20 latach od zapowiedzi przez JPF Tokyo Babylon wreszcie wyszło. Tak, nie mogę im zapomnieć, jak się cieszyłam oficjalną zapowiedzią 20 lat temu, a potem się zawiodłam, gdy Tokyo Babylon znikło nagle z kalendarza wydawniczego, a JPF w ogóle tego nie skomentował. W sumie do dziś. Tokyo Babylon posiada też stare dwuodcinkowe anime, tak zwaną oawkę oraz live'a. Miało też powstać nowe anime gdzieś koło 2021 roku, ale się nie udało. Chyba jeśli dobrze pamiętam, była to kwestia praw autorskich. Najpewniej chodziło o projekty ubrań dla Hokuto. Może i dobrze, że nie powstało to anime, bo jakoś wygląd postaci mnie nie zachwycał. Z ciekawostek zapowiedziano Nen do Subaru. No jego kupię na pewno. O, i jeszcze poproszę Seiciana. Ja mogę polecić tą mangę wszystkim wielbicielom Clampa oraz mangi X jako uzupełnienie historii postaci tam występujących. Moim zdaniem manga ta może też się spodobać nowym czytelnikom, mojej córce się na przykład podobała. Historia z Tokyo Babylon wiąże się tylko z Xem, ale Tokyo Babylon jest chronologicznie pierwsze, więc nie trzeba znać żadnej z mang Clampa, aby poznać tą historię. Uważam, że warto dać jej szansę. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie Tokyo Babylon, a może nie znacie i dopiero zamierzacie poznać, czy może wam się jednak nie podoba. Dzięki, cześć!